Dzień dobry, <clears throat> witam. Tutaj od młodego kolejna jego zabawka. Jest to wskaźnik podobno obecności napięcia w akumulatorze albo w instalacji od sześciu poprzez dwanaście do dwudziestu czterech woltów. Ma to wygląd tak jakby śrubokręcika, tylko z takim ostrym czubkiem, czyli możemy sobie wejść w kostkę, w trudno dostępne miejsca. Z drugiej strony na przewodzie mamy krokodylek. A jak to działa? <clears throat> Powiedzmy, że mamy akumulator, jakąś tam instalację. No i nie wiemy, czy w akumulatorze jest jakiekolwiek napięcie, czy on jest sprawny, czy jest padnięty. E, ogólnie przyjmuje się, przynajmniej tak mi uczono kiedyś w szkole, że na tym będzie minus. Zakładam sobie minus na klemę akumulatora. I teraz tak, momencik, tylko wyłączę podświetlanko, może żeby było lepiej to widać. Teraz probierka się nie pali, nic. Dotykam bieguna plusowego i stała się światłość. Jest napięcie jakieś. Spróbuję odwrócić polaryzację. Teoretycznie. Widzimy, że odwrócenie polaryzacji Michał nam daje. Jest to tylko prosta informacja dla użytkownika, że <clears throat> w obwodzie mamy jakieś napięcie. Przyjmując, że opis jest zgodny z prawdą, od sześciu, sześć, dwanaście, dwadzieścia cztery. W tych zakresach ta lampka, żaróweczka na napięcie stałe powinna się zapalić. Szkoda, że nie ma informacji o odwróconej polaryzacji na przewodach, no ale jest tak jak jest. Bardzo proste, najprostsze urządzenie, które pozwala nam stwierdzić, czy w danych, na danych przewodach jest napięcie, czy też go nie ma. Nie, po, nie pokaże nam to, jakie jest to napięcie, ale tylko, że jest. To tyle. Taki prosty meches, żeby sobie sprawdzić, czy akumulator jeszcze w sobie coś ma lub czy na danej linii jest napięcie. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.